To robimy poprzeczkę. Okręcamy się wokół własnej osi. Na prostych dłoniach dobrze widać kilka oka. A tutaj zaczynamy konkurencję. Czy jedną dziewczynę się kręcą, tak kontrolujemy, żeby nie zepsuli tutaj jeszcze. Zaokrąglamy, żeby... Taką ładną ładną Tak. To na prawą nogę. To na prawej nodze. Tak? No to się trochę kręcimy. Jak na razie tutaj te trzy dziewczyny ostro ich... Nie odzywam się, Syla też nie odzywam się. No to okręcamy się. Mamy to? Mamy to? Przysiad poproszę dzieciaczki. Konkurencja dość zacna. Zachęcam do wzięcia udziału jakichś dwóch tatusiów. Do tego mamy też rękawice zabezpieczające tu, Bartłomiej, pamiętasz? Dobra. Tak, a zaprosisz jakiegoś kumpla? Jesteś wygrany. Wszyscy dzisiaj jesteśmy wygrani. Tu czekają rękawice. O, tata, chodź. Bartłomiej. Mamy to? Jeszcze chyba jeszcze znajomych mamy. Nie jeszcze? Czteroletni tu Ja się nieźle panowie widać, że my jedną instalację prowadzili, że nie jedno światełko było. Tak, tak. Dzieje się tak. Trochę się siłuje, tatusiowie. Uwaga! Przesuńmy się troszeczkę. Troszeczkę poczekamy. Zejdźmy troszkę, bo się dzieje już teraz. Zejdźmy, zejdźmy. Zejdźmy dziewczyny. Na chwilkę chociaż. Bo można to jak tak. Synku trochę pomanierować, ja też chodzę. Hula się kręci.